Jej, ale zabawa! O. Tak! Raz, dwa, trzy! A, czy to nasza trenerka? Tak! A! A! No dobra, odbiorę. Halo?
Alex i Jason, przyjeżdżajcie! Natychmiast! Znowu mnie wystawiliście.
Tak, przyjeżdżamy na trening. Tak, tak. Dobra. Jason, idziemy na trening. Dawaj, Jason, idziemy. Pospiesz się! O, dobra, dawaj, Jason. Ten rower jest za mały. Nie zdążymy. Nie no, jedziemy samochodem. Chodź. Dobra. Wsadź rower do samochodu, Jason. Dawaj. I drugi. Tak, tak, dobra, dobra, tak lepiej. Szybciej, Alex! Dawaj, jedziemy! Dobrze, dobrze, pospiesz się. Tędy. A, szybciej, szybciej! Jason! A, już prawie jesteśmy na miejscu. Pospiesz się! Już prawie. Za wolno.
W końcu. Są.
Tak, jesteśmy, Jason, jesteśmy. Tak. O, no dotarliśmy. Jesteśmy, trenerko. Tak.
Spóźniliście się. Bierzcie się do roboty. Natychmiast.
Aaaa! Dobra, dawaj, dawaj, ja pierwszy. O, aha. Wygram.
Bardzo dobrze. Teraz ćwiczenie numer 2. Zaczynajcie natychmiast.
Dobra, lecimy. Jesteśmy gotowi?
Chłopcy, co powinniście włożyć na głowy?
Kapelusz. Kapelusz?
Nie. Kask, głuptasy.
O, przepraszam. Przepraszam.
Start! Teraz!
Dawaj.
Dobrze, nie jest źle. Idzie całkiem dobrze. Nie! Jason! Nie! Alex, co wy robicie? Chłopaki, obydwaj źle. Następne ćwiczenie.
No, przepraszamy.
Przepraszamy!
Dawaj, Jason.
Alex i Jason, będziecie się ścigać. 3, 2, 1, start!
Dobra, wygram. Jestem lepszy. Ha.
Dalej, chłopaki, dalej!
Ej. No nie, przegrałem. <laughs> Przegrałem.
Tak, wygrałem dzisiejszy wyścig!
Dobra robota, Jason. Wygrałeś.
Alex, jesteś przegrywem!
Alex, zawaliłeś. Wszystko dzisiaj zrobiłeś źle. Wracaj do domu. I następnym razem się nie spóźnij.